Akcja Piernikowanie Świąteczne Pomaganie bardzo mocno integruje ludzi. Widzimy, że dużo osób, które włączyły się w tę akcję, bardzo się cieszą z tego, że mogą pomagać, mogą się wykazać artystycznie. W tej chwili mamy już 8. edycję tej akcji. Włączyło się dużo wolontariuszy, dużo różnych szkół, dużo domów pomocy społecznej, bo widzą taki cel jak pomoc dla dzieci, które są ciężko chore. Również w tym roku do tego programu naszego pomagania włączyła się piekarnia Wanda, która wypiekała pierniczki po to, żeby ci wolontariusze ozdabiali. Dołączyła się Fundacja i Telewizja POLSAT, która nam pomaga i promuje nas. Również aktorzy, którzy są związani z telewizją POLSAT, sami osobiście te pierniczki ozdobili. Cieszymy się, że również mimo tej pandemii, która w tym roku wybuchła, do akcji zaczynają się włączać poszczególne rodziny razem ze swoimi dziećmi. Staje się to akcja bardziej taka rodzinna, domowa. Cieszy nas to, że również firmy dzwonią do nas i proszą o te pierniczki, bo chcą na święta przekazać, zrobić prezent swoim pracownikom. Bardzo serdecznie chcę podziękować naszym partnerom, czyli Fundacji POLSAT i Telewizji POLSAT, Fundacji Santander oraz Piekarni Wanda, która nas wspierała, i też naszym wolontariuszom, bo w tym roku było ich 150, którzy włączyli się w akcję Pomaganie, Świąteczne Piernikowanie.